Cześć, z tej strony Gaspi119, witam was w kolejnym odcinku z gry, jaką jest Wiedźmin 3 Dziki Gon. My jesteśmy jeszcze w Spikeroog i pójdziemy sobie jeszcze do tutaj, do tej sali władcy. Zobaczymy, czy Cerys coś jeszcze będzie od nas chciał. Ostatnio pomogliśmy Cerys. Udalryk, możemy z nim pogadać?
Geralt, witaj. Co cię sprowadza?
Walka o koronę robi się coraz bardziej zacięta.
Niedobrze, jak rodzeństwo się kłóci, wiem to z własnego doświadczenia. Hjalmar ma wielkie ambicje, ale dla nas wszystkich byłoby lepiej, gdyby to jego siostra wygrała.
Naprawdę tak uważasz, czy kieruje tobą wdzięczność?
Jestem jej wdzięczny. Hemdall mi świadkiem. Nikt nigdy nie zrobił dla mnie tyle, co ty i ta dziewczyna. Wykazała się nieprzeciętnym sprytem i odwagą, a to jest właśnie to, czego teraz trzeba wyspom.
Okej, nie spodziewałem się tej wypowiedzi.
Bywaj.
Jeszcze sobie przejdziemy tędy, może coś tutaj będzie do podpierdolenia. Nie, nie będę tu kradł aż tak. <clears throat> Aż tak. <laughs> Słowo klucz. Ale tym razem, jak ostatnio pomogliśmy Cerys, to w tym momencie pomożemy Hjalmarowi. I on jest tutaj na wyspie Undvik, tam trzeba popłynąć łodzią. Tak, łodzią, więc wskakujemy na łódeczkę, która jest tu na dole. I to będzie ciekawa podróż, moi drodzy. To jest ta łódeczka, którą wcześniej byliśmy. W ogóle mapa się jeszcze nie zresetowała od tego momentu, więc musimy ją sobie wycofać. Na wstece. Pip, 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 pip. Nagle wiatr wieje w drugą stronę, nie? Żeby było śmieszniej. Powiadaj w karczmie nowy port Undvik ludowego. Czekajcie. Tutaj chce mi powiedzieć, że mogę jeszcze popytać o tego lodowego giganta. A tepnijmy się do portu Keltrolda i tak będziemy musieli płynąć z buta. Znaczy z buta. Będziemy musieli płynąć łódką. Lodowata woda to mnie tam nie straszne. 105 metrów, tak czy siak. <clears throat>
Blady jesteś. Też wczoraj popiłeś.
I ciszej, ciszej. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, od razu mówię, bo jest późno, jak to nagrywam, a nie chcę też spędzić całego wieczoru przy nagrywaniu. Chcę jeszcze porobić parę rzeczy. Przygotowałem sobie mundur, będę występował publicznie w mundurze rekonstrukcyjnym, też ciekawiej. Jak wy widzicie ten film, to jest w sumie kilka dni przed występem.
Tu mieszkają porządni ludzie.
Coś dałbym sobie po pysku jeszcze, ale tam...
Słyszałem, że siwa Inge zobaczyła w znakach suszeka twojego.
Czego chcesz?
Szukam ludzi z Undvik.
Nie żyją.
Słyszałem, że wielu ocalało.
Uparty jakiś. Co chcesz wiedzieć?
Byłeś tam, kiedy zaatakował gigant.
No byłem. Miałem ochraniać Jarla, ale zawiodłem go. Nie wierzyłem w to, co kapłanki mówiły. Że kara na nas spadnie. Że niby żelazo ziemi wybieramy, przekuwamy na pancerze, a potem ludzie w nich śmierć niosą. Że Freja nas ukarze. Może i prawdę mówiły.
Opowiedz mi o śmierci Jarla Undvik.
Jarl Harald Psiagęba. Cała jego drużyna padła tamtej nocy. Wilmar, Wilfred, Wilhelm. Jak tam dobiegłem, już było po wszystkim. Wilmara zobaczyłem, jak nim gigant rzucił o skałę. Tuż obok mnie upadł, wszystkie kości połamane. Trzęsło nim jak łososiem na piasku.
Harald już wtedy nie żył?
Gdzie tam? Walczył jak niedźwiedź. Ciął, uchylał się, wrzeszczał, znowu ciął, ale to go nie uratowało.
Jak udało ci się przeżyć?
Najpierw usłyszałem, jak gigant coś warczy do tych swoich latających syren. Rozkazywał im, wyobrażasz sobie?
Człowiek w nerwach widzi różne rzeczy.
Wiem, com widział. Rzuciłem się na pomoc Jarlowi, ale i mnie jedna porwała w szpony. Chciała mnie chyba zabrać do gniazda. Wyrwałem się jej, ale jak grzmotnąłem o ziemię z wysoka, to nie mogłem potem wstać. Ostatnie, co widziałem, to jak chmara syren opada Jarla. Krzyczał jeszcze. Pewnie próbował walczyć, ale potem nagle zamilkł. Ci, co prowadzili kobiety i dzieci do łodzi, zabrali mnie nieprzytomnego ze sobą i wywieźli na Ard Skellig.
Czas na mnie.
Bywaj.
Mogę jeszcze popytać.
Witaj, jestem Geralt.
Wiedźmin zwany Białym Wilkiem, wiem. Już zdążyli cię tu obgadać. Szukasz wolnego miejsca przy stole?
Dam sobie radę, na razie chciałem porozmawiać. Słyszałem, że Hjalmar zbierał tu ludzi na wyprawę.
Tak, i to z jaką ikrą! Wpadł, wlazł na stół, zwalił miski, porozpieprzał wszystko dookoła i jak nie krzyknie. Płynę po chwałę! Kto jest ze mną? Kto chce urżnąć gigantowi łeb?
Podobno zebrał w ten sposób cały drakar ludzi.
Ba, na rękach go z karczmy wynieśli i w krzyk jeden przez drugiego odbijemy kuźnię, wyprujemy z giganta flaki. Trzeba było to widzieć, Wiedźminie, serce rosło.
Widzę, że Hjalmar jest tu popularny.
Bo to syn Kracha.
Łebski chłopak i niezłą kompanię zebrał. Dobitki i wypitki. Ile ja się po ich burdach nasprzątałem połamanych ław i stołów. No i ci Sundvik, których zwerbował, też nie byle chłystki. To właśnie jeden z klanu Tordarroch podsunął Hjalmarowi cały pomysł z wyprawą. Ten szkutnik, jak mu tam? Wigi. No właśnie, to ten, co umyślił sobie, że zasłuży na przydomek nieulękły. Na razie nazywają go Pomyleniec.
Okej.
Dlaczego chcieli odbijać kuźnię?
A nie słyszałeś, że nie ma lepszych zbroi niż pancerze z Undvik? A i miecznicy sroce spod ogona nie wypadli.
Bo nasze miecze robiliśmy jak krasnoludy te swoje sichile.
Miękki, wielowarstwowy rdzeń na zewnątrz okucie z twardej stali.
Skąd to wiesz? To sekret klanu Tordarroch.
Mam znajomych krasnoludów.
No może i masz, ale takiej rudy jak w kopalniach na Undvik to nawet no, nikt nie ma. Tyle powiem.
Hjalmar musiał mieć jakieś plany. Opowiedz mi o nich.
Zaraz tam plany. <laughs> Nawet dobrze nie wiedzieli, gdzie szukać giganta. No, o ile pamiętam, Wigi koniecznie chciał iść w góry przez zamarznięte jezioro.
Mówi się, że stamtąd przyszedł gigant. Obudziło go narastające wokół wieży zimno.
Zima była sroga, a temu ludożercy w to graj.
Kurczak otworzył drzwi.
A będzie jeszcze gorzej. Nawet bogowie. No.
Mhm.
Co, ty też nie wierzysz, że Ragnarok nadchodzi? Jeszcze się przekonasz. Wszyscy się przekonacie!
Okej, czwóreczka, bywaj.
Bywaj.
Do usług. Jakbyś chciał się jeszcze o Undvik i gigancie wywiedzieć, to pytaj Aksela, albo tam Rante siedzi.
Czyli jeszcze jeden jest do przepytania. Oż, kurwa, daj mi przejść.
Szukam ludzi z Undvik.
Jawor jest z wyspy, a ja pływałem tam kiedyś bez przerwy. Mógłbym ci wyrysować linię brzegową z pamięci. Piękna trasa, gdyby nie te chędożone syreny.
Mnie się pytaj, mnie albo Aksela Antordaroch tam siedzi. Co ktoś z Ard Skellig może wiedzieć o Undvik?
Inaczej gadałeś, kiedy Hjalmar załogę zbierał. Już ci przeszła miłość do rodu an Craite, co?
Okej.
Jawor jest miejscowy, a ty znasz te wody. Dlaczego nie popłynęliście z Hjalmarem?
Bo na taką wyprawę trzeba porządnego wodza, a nie młokosa, co tylko myśli, gdzie podłożyć głowę, żeby zarobić guza. Ja kiedyś...
Ty to byś tylko siedział na życi i kręcił nosem, zerikańska księżniczko. Dzielny chłop się trafił, trzeba brać.
Gdyby mi te morskie kurwy nóg nie poszarpały, sam bym popłynął z Hjalmarem zamiast dzielić stół z taką zrzędą jak ty.
Ty to byś z każdym wypłynął, kto by cię do załogi wziął, nawet i z krachową córką.
Te syreny, o których mówiłeś. Dużo ich jest na Undvik?
Strasznie dużo. Więcej niż na innych wyspach.
A gdzie tam?
Na jednym połowie opadły mnie i Larsa. Zanim zdążyłem je odgonić, jego wciągnęły w wodę, a mnie tak poszarpały, że...
Jak niby odganiacie syreny?
Od razu poznać, żeś nie wyspiarz. Rogiem Hornwala wystarczy zadąć, a spieprzają, aż fale idą.
Okej.
Chcę się dostać na Undvik.
Następnemu się przygód zachciało. No to słuchaj uważnie, jeśli nie chcesz skończyć na dnie. Wyjdź z portu i płyń na południowy zachód. Uważaj na skały wystające z wody, będziesz się musiał między nimi nieźle nahalsować. Część z nich jest tuż pod powierzchnią, więc nie zaryj dnem. Jak ci podziurawią kadłub, to po tobie. Kilka minut w lodowatej wodzie i jesteś trup. Ja kiedyś...
Do rzeczy.
Jak chcesz. Uważaj też na prądy. Mogą cię znieść z kursu i rzucić na skały. Jak ci się poszczęści, dotrzesz do plaży, na której miał wylądować Hjalmar.
No dobra, musimy iść, ile płyniemy na Undvik.
Miło się rozmawia, ale na mnie już czas. Bywajcie.
Pomyślnych wiatrów!
No to wyjazd na Undvik, moi drodzy. Będziemy pomagać Hjalmarowi pokonać giganta. Chyba ja zabiłem kurczaka biegnąc po nim, ale mi się wydaje. Najlepsze jest to, że tutaj... O, może tak, zróbmy sobie godzinkę medytacji. To pozwoli odnowić eliksiry.
No to niby czemu? Temu, że jak dostaniesz w brzuch i się te śledzie z
Widziałeś plany?
Odnowić eliksiry to po pierwsze, po drugie, no tak czy siak trzeba się tutaj zebrać. Jest łódeczka tutaj, pyk, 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 skok. I płyniemy łódeczką. Na południowy zachód, tak? Czyli tak, patrząc na mapę, musimy płynąć dosłownie <clears throat> tutaj. Musimy zapłynąć sobie. I płynąć... Myślę, że tak bezpośrednio popłyniemy. Aha, stocznia na Undvik. Możemy tak popłynąć, ale nie, bo to będzie... Według mnie to będzie nieimersyjne. Płyniemy Geraltem normalnie, pogadamy sobie, postrzelamy im butelka pod nogą, się wystraszę jak baba. <clears throat> Zawsze to jakiś klimat tego, że musimy tam dopłynąć, no tamtędy bym nie dopłynął, nawet widzę stąd. O, pierwsze się zrespiły kurwy nade mną. Jak będą mnie strasznie irytowały, to ten. To się tepniemy faktycznie. No, spadaj ty. Możemy strzelać kuszą. Okej. Teraz się Geralt trochę zbagował. Ale płyniemy dalej. Kolejne tutaj. To jest pełno tych takich skarbów, pytajników, że możemy podpłynąć, zebrać te pytajniki. Weźcie, róbcie te wszystkie pytajniki na Skellige. Są wariaci, którzy zrobili te wszystkie pytajniki na Skellige. No i tak, moi drodzy, jak tak sobie żeglujemy, powiedzcie, jakie są wasze ulubione szanty. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu w komentarzach, bo Wiedźmin ogólnie ogląda mniej osób jak Medievala czy tam Armę. <clears throat> To nie zmienia faktu, że bardzo lubię z wami nawiązywać kontakt jakikolwiek. Omyjmy te <clears throat> taszory stąd. Syreny. Dobre niczego. O, i Tems tu jest jakiś, pływa. Kontrabanda. Ale już będzie mi biła, nie? Płyniesz uratować to. No coś, nie, albo one mają jakiś model, że one coś trzymają w pysku. Albo faktycznie coś trzymają, albo to jest zbagowane, albo faktycznie coś trzymają w pysku. To jest za wyspa tam? Jestem tak ciekawy, bo tutaj jest jakiś... Tu, forcik jest. I faktycznie można byłoby tu sobie popłynąć któregoś razu. Zobaczyć, co tam jest. Albo mnie tam coś doprowadzi? Nie wiem. <clears throat> Para pa pa pa, muzyka jest piękna w tej grze, nie oszukujmy się, ale tam jest wieża, faktycznie tam jest wieża. No klimatycznie to w Wiedźminie wygląda. O, kolejne kurwy przed nami.
No spadaj! Spadaj! Nie jest to jakiś wielki wiatr. Oszukali mnie banda złodziei. A ja myślałem, że jakiś wyczyn będzie płynąć, a tu po prostu jakiś lajcik. Postrzeliśmy tylko do dwóch syren. O kurwa, czekajcie, nakładka Nvidia mi zepsuła właśnie grę. Nie, co się stało? Ej, nie, tak się nie bawimy. Kurde bele. <clears throat> Działa z powrotem? Działa, dobra. A były jaja teraz. Dobra, używaj wiedźmińskich zmysłów. O, się odbiliśmy od brzegu jak piłeczka. No, skakuj. Pełno jest respiły nagle. Dobra, biegniemy w takim razie. To była stocznia, mi się wydaje, że oni tutaj wodowali te łodzie. Aha, czyli ja tu sobie po prostu poszedłem, bo tak poszedłem. Okej. Jak to wygląda na mapie? Gdzie ja muszę iść dokładnie? Aż tam. No, czyli płotkę weźmiemy. Znaczy to. Płotka! Cześć! <clears throat> Skąd wiedziałeś, że tu będę? Dobra, bierzemy płotkę i biegniemy. Ja z góry mówiłem, że ten odcinek będzie krótszy. <clears throat> Nie oszukując nikogo. Dodatkowo głosu mi trochę odbiera. <clears throat> Wybrzeże Merlinów. Dobra, pojedźmy stąd, bo tu zaraz mnie... Płotka zaraz mnie tutaj na manowce wywiedzie. Pojedźmy trochę dalej po prostu.
Jedź, płotka.
Patrz, no nie przejedzie, dobra. Coś dużego tam ryczy. Po prawej było słychać.
F5. <clears throat> Jak Geralt sprinta dostał z tej górki. O kurde, co tu się dzieje? Jest i gigant. Faktycznie. I tam też coś musi być. Ale moi drodzy, tam pójdziemy w kwestii następnego odcinka. Ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.